Cześć, to Navy Blue, a to kolejna paczka z mangami. Także pierwszą mangą w paczce jest 58. tomik One Piece'a, który oczywiście jest zbierany przez Dagę. Aż sobie zerkniemy teraz coś do środka. Może tyle, bo nie wiem, co tutaj się dzieje. No i nie chcę nikomu też zaspoilerować. Lecimy dalej. Mamy tutaj Oko Horusa. No kolejny chyba piąty. Tak, piąty tomik. Zobaczymy, jak się historia dalej potoczy. Mi się bardzo podoba. Ta wklejka jest cudowna. No i może coś ze środka. O, proszę. Więc no. Tomik piąty. Następnie 13. tomik Real Life'a, jak się nie mylę. A się teraz nie mylę, dobrze pamiętam. Zostały jeszcze dwa tomiki do wydania u nas do zakończenia tej serii, więc no nie mogę się doczekać. Wydaje mi się w ręku, że jest on wyjątkowo cieńszy od pozostałych tomów, ale co ja tam wiem. Może coś ze środka, ponieważ no, jesteśmy tutaj... No ten tomik no, zbliża się ku końcowi, więc wolę tutaj ostrożnie, jeżeli chodzi o przewracanie stronami, żeby nic istotnego tutaj nie przebrnęło. Następnie 14 tomik The Promised Neverland. Nie mogę się doczekać, aż wreszcie ten tomik z tą okładką u nas wyląduje, bo no, ma coś takiego w sobie, co po prostu przykuwa moją uwagę. Tutaj niestety widzę, że lekko obwoluta jest rozdarta, ale to taki mały pikuś. Pamiętam, jak kiedyś na takie coś bym mocno zwracał uwagę, ale takie coś to tak naprawdę czasami widzę zdjęcia, że mangi potrafią naprawdę w gorszych warunkach przyjść do kupca. Cóż no. Tutaj tylko przebrnę kartkami, ale od razu ostrzegam dla tych, co nie chcą. Raz, dwa i tyle. Dla odmiany tutaj zakupy Dagi. Niech to po kolei, po kolei ustawione. Dobrze. Więc mamy Bakumana 3 tomiki, 17, 18 i 19. Czyli w takim razie brakuje jej już jednego tomiku do zakończenia serii.
Nie wiem, czy wrócę do czytania od niej tej serii, ale no póki co mam strasznego lenia do zabierania się za tę serię. A ile tekst ma, to też jest zarazem przerażające, <laughs> ale też niesamowite. Więc no, nie mam nic tak naprawdę do powiedzenia o Bakumanie. Bakuman po prostu Bakuman. No i może ostatnią, taką najważniejszą rzecz na końcu. Najpierw, no, <laughs> o co? Mangi? Paczka z mangami bez ani jednego tomiku mangi, no proszę was. 28 tomik, 9 tomików, 9? 9 tomików do końca, więc no zobaczymy. Widzę, że dzisiaj wyjątkowo trafiły się ciasno założone. No i taki ostatnia manga, która ląduje do mnie. Taki już tutaj sobie przekartkowuję i chyba <laughs> mam pozytywne wrażenia. Miecz zabójczy... <laughs> Zabójczy, Jezus. Miecz zabójcy demonów Kimetsu no Yaiba. Manga, którą zanim wyszło anime czytałam. Potem jak ogłosili anime, przypomniało mi się, że czytałam taką mangę i zaczęłam kontynuować. No i cóż, ogłosili. Podoba mi się to na tyle, że stwierdziłam, że będę zbierać. Troszeczkę przeraża mnie, na ilu tomach się to skończy, bo już ma ta manga 19 albo 20 tomów, no i nie wiem, czy zbliża się do końca, czy nie. A troszeczkę żałuję, że przegapiłam, nie wiem jakim cudem, zaspałam po prostu zakupienie sobie prenumeraty, bo taka fajna pierdółka była do pierwszego tomu. W drugim tomie w przedpłacie jest taki hologram, więc no, mam nadzieję, że nie zaśpię i może nawet w najbliższych dniach sobie to już szybko zamówię, żeby mieć. No i tak się to prezentuje. Cieszę się, że mamy tutaj oczywiście na grzbiecie ilustracje. Ja bardzo uwielbiam, jak w mangach to nie ma pustych grzbietów, jak chociażby The Promised Neverland, bo no wiadomo, potem kolejne tomy tutaj jest ilustracjami na grzbiecie, no po prostu tworzą też fajną ozdobę na półce. Nie mówię, że takie puste też, że w ogóle nie są przyjemne dla oka, ale wiadomo, tutaj ilustracje, no bardziej <laughs> urodzajna jest, że tak powiem, nasza półka. Takie moje wrażenie, możecie się wypowiedzieć, co o tym sądzicie. No i cóż, no chyba czas zajrzeć do środka. No i cóż. To by było na tyle. Ja wam dziękuję za obejrzenie. Widzimy się w kolejnym filmiku, w kolejnym pewnie unboxingu. No to cześć!